For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano gracze Rise of Kingdoms, słuchajcie, dzisiaj sobie omówimy aktualizację, która u nas będzie w lutym, już wgrywana na serwery. Dokładnie to jest aktualizacja 1.0.91 Księżyc i Gwiazda, czyli to jest to, o czym rozmawialiśmy może z tydzień, 2 tygodnie temu, że jak były pierwsze przecieki a propos aktualizacji. I od razu tu powiem na starcie, że może być tak, jest duże prawdopodobieństwo, że wtedy, kiedy wejdzie aktualizacja, też wyjdzie nowy dowódca Subotai. I może on być nagle dodany przed tym, jak się skończy szósty, przed tym, jak skończy się odliczanie MG, teraz z piechoty, może być dodany do tej piechoty jako kawalerzysta. Oczywiście, że jest taka możliwość, jest też na to duża szansa moim zdaniem, więc jeżeli, bo mieliście takie pytania już do mnie, to śpieszę od razu z odpowiedzią, taka sytuacja może być, więc jeżeli byście myśleli nad nim, no to warto żebyście mogli się zobaczyć tutaj pod tym względem, że MG, ułożyć sobie jakoś to MG. Lecz mogę się też mylić, może być na przykład no, 2 tygodnie później. Też jest na to szansa, bo oni mieli wypuścić go w lutym, taka była informacja, więc mi się zdaje, że akurat teraz ten 10 po tej aktualizacji, czy tam kiedy będzie za 6 dni będzie MG się ma, czy 9 gdzieś ma się zacząć? 10 ma chyba się zacząć, czyli kiedy aktualizacja, tak? Dobrze wam mówię. No to byłoby idealnie, gdyby on się pojawił i nagle go przed tym dodali. No ale zobaczymy. Wracając do samej aktualizacji. 10 lutego dokładnie o 7 UTC naszego czasu zamierzamy wprowadzić aktualizację w wersji 1.0.91, która będzie nosić tytuł Księżyc i Gwiazdy. Będzie to związane z Ramadanem, bo tutaj macie informacje dużo o Ramadanu. 3 godziny gdzieś będzie off server, więc przygotujcie się na 3 godziny niegrania, nie no life'enia. <laughs> Ja wiem, że niektórzy tam cisną farmami. Nadchodzi seria wydarzeń z okazji Ramadanu. Weź udział w serii wydarzeń z okazji Ramadanu, by zdobyć wspaniałe nagrody. Na Gwiazdę i Księżyc loguj się codziennie, by zdobyć Bajbarasa i Mehmeda 2. Super, sok gracze się cieszą. Nie no, Mehmed 2, jeżeli ktoś nie ma zrobionego, to się może tam gdzieś tam jeszcze przydawać, chociaż wątpię. No ale to <laughs> zawsze coś dla nowych kont idealnie. Lampy księżycowe, zdobywaj gwiezdne świece i używaj ich do zapalenia ramadanowego lampionu. Wykonuj codziennie zadania, by zdobyć gwiezdne świece, które można użyć do zapalenia lampionu i otrzymania świeczników półnoksiężyca. Ok.
Po codziennym użyciu określonej liczby gwiezdnych świec możemy wysłać sojusznikowi prezent. Okej, ciekawe co będzie za prezent. Może coś dostanę. <laughs> Nie no, pewnie to będzie tak, jak wiecie, jak było z tym kołem, co się kręciło, że tam randomowo jakieś tam nagrody dostawaliśmy. Czy tam za ileś tam chyba wykonanych tych kręceń, czy też zadań. Możemy wymienić świeczniki półksiężyca na ekskluzywną dekorację świąteczną i tabliczkę z nazwą. Okej, bardzo, bardzo zachęcające. Światło Hilalu kupuj, by zdobywać specjalny awatar ognisty ptak. Okej, zobaczymy jaki będzie fajny, bo czasem coś takiego rzeczywiście się może przydać. Porozmawiaj z dowódcami swojego miasta, by dowiedzieć się więcej o zwyczajnych ramadanowych i zdobywać nagrodę. A czy będziemy sobie z nimi gadać i będą nam powiedzieć, jak Ramadan wygląda? Szczerze powiedziawszy, bez obrazy, mnie to tam jakoś nie rusza, jak ten Ramadan wygląda. Nie interesuje się i chyba nie chciałbym się interesować, no ale jeżeli będziemy musieli to przeklikać, jeżeli da się to przeklikać, super. Szczegółowy harmonogram znajdziesz w kalendarzu wydarzeń, nagrody i ramy czasowe wydarzeń mogą się różnić zależnie od aktualnego sezonu w całym królestwie. No wiadomo, tam młodsze królestwa będą miały trochę inaczej zrobione. Nadchodzi pionierskie wydarzenia w ramach nowej opowieści sezonu podbojów na ostrzu noża, czyli mamy nowe KVK. Elitarne jednostki i mistrzowskie umiejętności, postępy w kronikach Zaginionego Królestwa i drzewku technologii koalicji pozwolą Ci przekształcić wojowników w nowe elitarne jednostki i odblokować wyjątkowe aktywne umiejętności. KVK z technologią sojuszu, koalicji. Kolejne pakiety chyba wjeżdżają, czyżby? Drzewko technologii koalicji wykonuje różne zadania, by zdobyć żetony technologii, które służą do odblokowania nowych technologii bojowych w drzewku technologicznej koalicji. Okej, czyli tak mówicie, tak jakby próbowali nam tę szóstkę wepchać, nie? <laughs> Jakby próbowali nam tym KVK jakoś tą tę szóstkę przepchnąć trochę w inny sposób. Ja to tak odnoszę teraz wrażenie. Okupacja areny, nowe święto obieg areny są powiązane z wyjątkową mechaniką okupacji. Gdy koalicja zajmuje arenę przez jakiś czas, jej poziom zajmowania wzrasta. Ta koalicja określa siłę wzmocnienia i zapewnia wszystkich członków koalicji. Ta premiera pozostanie aktywna nawet po utracie kontroli nad areną. Okej, to będzie ciekawe, więc jak będziemy tam grać KVK, to z miłą chęcią to sobie zobaczę, no bo to jest, ja lubię takie ewenciory, te jakby wydarzenia, ewenciory w tym wszystkim. Zupełnie nowa mapa, walcz na całkowicie nowej mapie, gdzie 6 obozów ściera się podczas bitew o dominację. No i 6 obozów to co nie lubię, no ale była niedawno King of Brittany, że było nas 10 obozy, gdzie było nowość, gdzie było 4 obozy, teraz musimy coś trochę nowego. Jakaś nowa totalnie mapa, ciekawe jak to będzie wyglądało. Może będziemy, nie wiem, pływać od mapy, od jednej wyspy do drugiej, <laughs> nie wiem, ale tak sobie głośno myślę. Trójeczka. Poprawki w Zaginionym Królestwie. Optymalizacja domen w Zaginionym Królestwie. Dostosowano przydział miejsc w domenie. Podczas ustawiania zestawienia bitewnego sojuszu zarządcy, którzy go odpuścili, nie będzie już automatyczne, nie będą automatycznie usuwani, trzeba to zrobić ręcznie. Okej. Ważne, to dla króla. Każda domena ma teraz osobne tytuły królestwa. Te zapewniane przez domenę obowiązującą tylko w Zaginionym Królestwie. Na początku fazy dobierania systemu zarejestruje, do której domeny należy twój król. Tytuły przyznane przez tę domenę będą aktywowane zarówno w Zaginionym Królestwie, jak i w początkowym królestwie. Okej, to jest fajne. Ulepszono proces działania królestwa na domenach. Ten podział zależy teraz od poziomu aktywności, a nie od siły aktywnych zarządców. O, to też jest duży plus, nie? Powyższe zmiany będą obowiązywać wyłącznie w tych opowieściach, które rozpoczną się po aktualizacji, czyli po 10 lutym. Zmodyfikowano efekty niektórych świętych obiektów w opowieści hymn bohaterów w sezonie podbojów. Dodano również więcej obozów barbarzyńców, zrównoważono obozy graczy. Ta zmiana wpłynie tylko na opowieści, które rozpoczną się po aktualizacji po 10 lutego. Po aktualizacji punkty surowców nie będą już pojawiać się w centralnej prowincji Zaginionego Królestwa. O, punkty surowców nie będą się pojawiać w centralnej prowincji Zaginionego Królestwa. Na przykład na Królewskiej Ziemi lub w Hippopolis, Orlanie czy Nottingham. Okay, przed otwarciem centralnego budynku. Ok, dobra. Dodano krótki film wprowadzający przy pierwszym wejściu do Zaginionego Królestwa w sezonie pierwszym. Ciekawe, co jest za filmik. Skrócono trzecią fazę dnia poprzedzającego krucjatę o 12 godzin. Ten okres zastąpiono trwającą 12 godzin fazą ogłoszenia wyników. To mi się wydaje, że jest dobre rozwiązanie, bo to troszeczkę chyba tam trwało długo. Przedmioty z wydarzeń dzień poprzedzający krucjatę będą teraz usuwane na końcu Zaginionego Królestwa, a nie na końcu każdego etapu. Okej, myślę, że to też jest dobre rozwiązanie. Jeśli nie otrzymasz miejsca w obecnym Zaginionym Królestwie, nie użyjesz już automatycznie skrzyni kryształów, a ich zdobywanie podczas tego Zaginionego Królestwa będzie niemożliwe. Okej. Jeśli nie otrzymasz miejsca, nie użyjesz skrzyni, okej. I zrobicie okej, czyli to jest ważne, bo jeżeli na przykład się nie dostaniemy, albo będzie na wakacjach, te skrzynki będziemy mieli, co zdobyliśmy z poprzedniego KVK, powiedzmy, tak ja mam teraz chyba 38 skrzynek, to one zostaną A ich zdobycie podczas tego nie będzie aktywne, więc w sumie wychodzi no win to win. Win-win. Jeśli kupisz sezonowy zapas kryształów premium podczas sezonu podbojów, odblokujesz funkcję natychmiastowych badań w centrum badań nad kryształami. O! To jest dobre. Czas natychmiastowych badań, że to co, ja myślę, to może być duży boost. Czas do uzyskania dodatkowego odświeżenia zadań bastionów w Wysokim Królestwie sezonu podbojów został skrócony z 10 do 5 minut. Ta zmiana wpłynie tylko na opowieści, które tworzą się po aktualizacji, czyli po 10 lutym. Bardzo dobra zmiana. 10 minut czekanie na reset questa na bastionie, no to było trochę słabe. I fajnie, że to wprowadzili. To jest moim zdaniem win. Aktualizacja Arki Ozyrysa i Ligi Ozyrysa. Tu będzie dużo. Wkrótce rozpocznie się dziewiąty sezon Ligi Ozyrysa. Kto zostanie mistrzem tych starożytnych piasków? Zrównoważenie umiejętności pola bitwy. Po aktualizacji te modyfikacje wpłyną na złotą arenę Arki Ozyrysa. Starcie treningowe, niestandardowe starcie. Ok. Liga Ozyrysa zmieni się po rozpoczęciu playoffów, więc szczegóły znajdziesz w opisach umiejętności w grze. Zastosowano parametry umiejętności szarża w biegu, żwawy marsz, bębny wojenne, mistyczna formacja i totalna widoczność. Koszt mocnego pchnięcia to teraz dwa paski energii. Parametry tej umiejętności zostały odpowiednio dostosowane. One są obniżone, bo one wiem, że chyba kosztowały więcej. Burza piaskowa zadaje teraz obrażenia obliczone zarówno na podstawie stałego współczynnika obrażeń, jak i limitu jednostek w celu. Parametry tej umiejętności zostały odpowiednio dostosowane. Ok, to też wiem, że dość często było używane. Zmniejszono limit wizyty karawany w związku z zdolnością zapasy. Ok. Parametry tej umiejętności zostały odpowiednio dopasowane. Zmniejszono limity wizyty. Ok, dobra. Dodano 4 nowe umiejętności. Czyli ta chyba w związku z zdolność zapasu chyba będzie to, ja to traktuję jako chyba lekki nerf, tak mi się zdaje, bo na tym dużo wygrywali KVK ostatnio, jak dobrze pamiętacie. Więc na pewno. Dodano 4 nowe umiejętności pola bitwy. Po aktualizacji te modyfikacje wpłyną na złotą arkę Ozyrysa. Starcie treningowe i standardowe starcie. Ok. Liga Ozyrysa zmieni się po rozpoczęciu playoffów. Ok, więcej szczegółów znajdziemy w opisach. Czy liga zmieni się po prostu? Ok. To wpłyną modyfikacje. Piekło po chwili o okresie ostrzegawczym obszar wokół sojuszniczych oddziału staje w płomieniach. To jest ta nowa umiejętność. Połowa oddziałów w ogniu wybrana losowo, niezależnie od drużyny, traci co kilka sekund procentową część maksymalnej liczby jednostek. Zakrzywienie czasu resetuje czas odnowienia wszystkich umiejętności pola bitwy i zmniejsza koszt energii dla następnej takiej zdolności. Słoneczny żeglarz pozwala umiejętności na mapie, znaczy umieścić na mapie dwie barki solarne. Oddziały niezależne od drużyny, które znajdują się w zasięgu jednej z barek, zostaną przeniesione do drugiej i otrzymają tymczasowe premię do szybkości marszu. To jest taki ala teleport. Ja chyba World of Warlock wstawiał takie portale, po prostu będziemy się przenosić, nie? No Mark, gdy ta umiejętność jest aktywna, twoja drużyna szybciej przejmuje budynki i zdobywa więcej punktów drużynowych za okupację. Ponadto sojusznicze oddziały zadają więcej obrażeń podczas atakowania budynków i otrzymują mniej obrażeń, gdy stacjonują w budowli. Zwężono linię ścieżek marszu, by w mniejszym stopniu rozpraszały i przeszkadzały. Ogólnie te nowe umiejętności w lidze Ozyrysa i ogólnie w Arce Ozyrysa moim zdaniem na duży plus. Dużo się będzie zmieniało, dużo będzie nowych taktyk, dużo więcej będzie przemyśleń i będzie ciekawych zagrań w lidze Ozyrysa. Mi się wydaje, że ona się dzięki temu stanie bardziej, bardziej, bardziej ciekawsza, bo te umiejętności dają dużo możliwości. Optymalizacja wydarzeń, aktualizacja mistycznej krainy, doda nowe umiejętności automatycznego użycia, które sprawiają, że umiejętności klasowe są automatycznie używane przeciwko odpowiednim celom. Dodano automatyzację oddziału, jeśli ktoś z twojej drużyny stanie się bezczynny, gra zautomatyzuje oddział tego gracza, by kontynuował walkę. Czy jak ktoś chyba dostanie DC albo nie może walczyć? Sztuczna inteligencja, no nie wiem, czy to jest dobre. Wybierze cel ataku i odbierze używane umiejętności na podstawie zachowania innych członków drużyny. No to będzie może być słabe. Możesz teraz zmienić klasę po wejściu do mistycznej krainy, jeśli jeszcze nie rozmieszczono żadnego oddziału. Aktualizacja czempionów Olimpii. Zaktualizowano interfejs do konfiguracji dowódców w trybie wyrównanym. Możesz teraz dostosować ich ekwipunek, talenty i uzbrojenia. Gracz z najwyższym wynikiem kontrybucji po przegranej stronie meczu. Okej, możesz gracz z najwyższym wynikiem po przegranej stronie meczu. Czempion Olimpii otrzymuje teraz dodatkowe punkty aktywności. O, to jest dobre. To jest super. W trybie wyrównanym. To tylko pytanie, czy to jest w trybie wyrównanym, czy wszędzie, bo to jest cała aktualizacja, ale mi się zdaje, że to faktycznie wszystkiego, nie tylko trybu wyrównanego. Ale to jest mega, bo jeżeli ty się starasz, to też powinien dostać jakieś punkty i też powinieneś rozwijać coraz lepiej i zdobywać te skrzynki szybciej, takie jest moje zdanie. Czempionowa Olimpia otrzymuje teraz dodatkowe punkty aktywności. Mapa Doliny Hierofantów jest teraz dostępna podczas meczów rankingowych. Hierofantów, sorry. Zoptymalizowano zdobywanie punktów za flagi Hierofanta na mapie Doliny Hierofantów. Okej. Wiem, że tam były jakieś problemy z tym naliczaniem. Optymalizacja funkcji, optymalizacja strategii dowódców, uproszczone opisy umiejętności, dodano uproszczone wersje każdej umiejętności dowódcy. Możesz swobodnie przełączać między uproszczoną a pełną wersją każdej zdolności. Przegląd umiejętności strony jest niezwerbowany dowódców, zawiera teraz krótkie filmy pracy ich umiejętności. Fajna opcja, że coś takiego możemy w grze podejrzeć. Dostosowanie efektu ekwipunku statusem kultowym V, miażdżące uderzenie, kłopota zagrywka, przebiegłość, miażdżące uderzenie, czy wszystkie te tutaj z trybu statusem V czy pod inżynierów będzie tutaj jakby tak pokazywane. Poprawienie opis rękawic wyjącego wilka, zoptymalizuje logikę marszu do ataku. Oddziały biorące w nim udział walczą teraz mądrzej, zawsze priorytetowo traktują pobliskich przeciwników, znacznie trudniej zwabić je za linię wroga.
Okej. To jest chyba, wiecie, to ugodnie, co oni tam dawali z tym marszem do ataku i tak dalej, więc to jest chyba jakiś tam, powiedzmy, plusik. Dodano możliwość rezerwacji obrony tytułów królestwa. W interfejsie tytułów królestwa możesz dodatkowo dotykać lupy obok dowolnego tytułu obrońcy, by otworzyć stronę rezerwacji. Wybierz przedział czasowy, który chcesz zarezerwować. O! Na Zenicie piękna sprawa. Nie musi się król męczyć, tylko z automatu to będzie szło, lub też król będzie rozdawał. Tak myślę, że tu jest automat, więc raczej to będzie przez automat. Super sprawa. Jeśli król lub władca zatwierdzi aplikację, to też otrzymasz tytuły w wybranym przedziale czasowym. Voila! Królowie i władcy mogą wybrać tytuł do składania aplikacji, włączyć automatyczne zatwierdzenie danego tytułu i ustawić czas trwania rezerwacji każdego tytułu. Też bardzo mądre rozwiązanie Lilith. Ulepszenie jakości rozgrywki, dodano przycisk szybka odprawa do forum, dodano przycisk podróż razy 10 do forum. Dziękuję Lilith, w końcu. Zoptymalizowano wyszukiwanie punktów surowców. Jeśli oddział jednego zarządcy jest w drodze, by zebrać surowce lub dany punkt prawie się wyczerpał, miejsce to będzie niższym priorytetem podczas wyszukiwania. Boom! Boom! To jest bardzo zajebiste, ponieważ możecie puszczać i nie wchodzicie sobie no, w zad, że tak powiem, po prostu, albo kto pierwszy, ten lepszy do surowca. Bardzo fajna opcja Lilith, kolejna, zobaczymy jak będzie działać. Optymalizacja nowej wersji. Po aktualizacji w niektórych królestwach rozpocznie się pionierska próba nowej wersji mapy. W każdej chwili możesz wrócić do klasycznej wersji. Okej, okej. Niech tak będzie, czyli co, Home Kingdom będzie aktualizowane. Utworzono nowe wersje różnych opowieści sezon podły. Opowieść o rozpoczęciu po aktualizacji pozwalają wybrać podczas rejestracji. Czy chcesz użyć nowej mapy? W każdej chwili możesz wrócić do klasycznej wersji. Na nowych wersjach mapy runy świętych obiektów, zaprzyjaźnione oddziały są teraz widoczne jako kontur, jeśli zasłania je góra. Fajna opcja. Filtry warstwy przeglądu bitwy są teraz zgodne z filtrami widoku strategicznym. Co więcej, fortece sojuszu są teraz widoczne z perspektywy warstwy przeglądu bitwy. Też bardzo fajna opcja. Optymalizacja sojuszu, dodano funkcję wyszukiwania do strony członków sojuszu. Zwiększono ograniczenie listy zaufanych do 200. Super. Liderzy mogą teraz wysłać zaproszenie do sojuszu na trzecie królestwa. Dodano ustawienie szybkiego zatwierdzenia. Po włączeniu tej opcji liderzy i administratorzy otrzymają dyskretne powiadomienie za każdym razem, gdy ktoś złoży wniosek odnośnie do sojuszu. Super opcja. Wiadomość tej można użyć szybko zaakceptować lub odrzucić wniosek. Podczas usuwania członka sojuszu można teraz uzasadnić tę decyzję. Dziewiąte, dodano wykres przeglądu rozwoju. Duża aktualizacja, jak nic. Który można znaleźć na stronie własnego profilu. Po dotknięciu przyciśnięciu więcej informacji, wykres ten pokaże ogólny rozwój w różnych aspektach gry. Powiadamia, jak wypadasz w porównaniu z innymi zarządcami tego samego królestwa. Czyli wiecie, technologia, budowla, dowódcy, formacja, inskrypcja, wszystko. Po prostu cały wykres. To już widzieliście na screenie, który wam pokazywałem jakiś czas temu.
Dodano czaty językowe obejmujące wszystkie królestwa w obecnym sezonie. Możesz tam porozmawiać z zarządcami, którzy mówią w twoim języku. Ja wam dam linka albo podepnę na koniec filmu. Będziecie mieli przekierowanie do tego, co mówiłem w poprzedniej opcji, jeżeli chodzi o Rise of Kingdoms, to co się działo w Wietnamie, czyli tam z tego spotkania i tam właśnie były takie zdjęcia z tymi wykresami. No i co tu leci? Siódme, inne zmiany. Dodano nowy przedmiot, trąbkę królestwa, może ją używać, oświadczyć. O Jezu, to jest to co widzieliście, te trąbki, które były w zaginiony from Kingdom. Nie chcę się nad nimi rozprawiać, powiem offen. Dla mnie to jest totalny bullshit i uważam, że to nie powinno być wprowadzane, ale że jest, bo tu pieniążki i tak dalej, no to wiadomo, o co chodzi. Znakomity Ragnar Lodbrok zostanie wkrótce dodany do pakietu specjalnej oferty dnia. Tylko w królestwach są podane. Dokładny czas dodania jeszcze nie jest określony. Ragnar Lodbrok zostanie wkrótce dodany do pakietów specjalnych, tak jak macie dzienne, nie? W królestwach wcześniej sezonie lista dowódców nagrodzonych za wydarzenie najsilniejsze zarządca koło Fortuny została rozwinięta, zawiera teraz wszystkich dowódców. Jeśli zbudowano forum, możesz kupić w sklepie kamienne zmiany i użyć ich do zmiany uzbrojenia. Super. Zoptymalizowano oprawę graficzną, interaktywnej funkcji, obejrzyj świat, poprawiono opis aktywnej umiejętności Edwarda Czarnego Księcia Honoru Łucznika. Kolejna fajna opcja, chociaż no, dla nas jako graczy Soko już nie, może dla nowych graczy. Redukcja szału związana z tą zdolnością aktywuje się tylko wtedy, gdy Edward jest używany, a nie za każdym razem, gdy jego oddział używa jakiejkolwiek aktywności umiejętności. Zmodyfikowano włączenie teksty, ta zmiana nie ma wpływu na rzeczywisty efekt umiejętności. No i ostatnie, od teraz ratusz musi być co najmniej na 10 poziomie, aby obserwować królestwa. Mi się zdaje taka mniejsza zmiana, ale na plus. Ogólnie aktualizacja bardzo fajna. Duże plusy za nowe KVK, duże plusy za Ligę Ozyrysa, duże plusy za takie małe wątki, o których tutaj rozmawialiśmy a propos królestwa, a propos też tytułów. Mi się zdaje, że jest naprawdę dobrze. Będziemy to też rozbijać potem i omawiać po kolei, więc bądźcie przez cały czas na kanale, patrzcie, śledźcie, bo mi się zdaje, że będziemy o tym coraz więcej mówić, jak to tylko wejdzie. I sobie też przeanalizujemy oczywiście. Dzięki, że jesteście, do zobaczyska. Elo!